Mamy potencjał, żeby konkurować z każdym zespołem w lidze, jak równy z równym.
Tak, natomiast oglądając chociażby ostatnie spotkanie,
Remis. Oto skład, na który zdecydował się trener gospodarzy w dzisiejszym spotkaniu. W bramce z numerem jeden Daniel Kajzer, obrona dwadzieścia to Bartosz Szeliga. Wisła ze stwarzaniem sytuacji nie ma absolutnie żadnego problemu. Większy problem pojawia się, kiedy trzeba tę sytuację
to co może nie podobać się kibicom Wisły i samym piłkarzom, to jednak nieco inna, inna jakość rywalizacji na pierwszoligowych stadionach. Tutaj tej otoczki nie ma już tak oczywistej i też rywale do Wisły podchodzą zupełnie inaczej niż Jagiellonia, która chciała.
Drzazga. Kopczyński na drugą stronę boiska, ale trudne zadanie miał tam Michalski. Znakomicie teraz Kiakos, Kiakos! jeden do zera dla Wisły, ale chorągiewka w górze.
Palony,
Nie będzie tego gola.
ale sama akcja doskonała. Zdecydował się na akcję indywidualną Kiakos. Dobrze za plecami stoperów Warty do rozpoczęcia ataku.
Jaroch. Alfaro.
Ale doskonale.
Jaroch do Kisza. Kisz jest w polu karnym, wykłada piłkę, broni tutaj. Broni Kajzer.
No i w końcu Bartek Jaroch w wydaniu ofensywnym. Zobaczmy od razu, jak groźni są Wiślacy. To powinno być podanie zamienione na bramkę.
Znalazł Tomasz Kisz Janisa Kiakosa. Nie, to był Rafał Mikulec.
Ale wolno wraca Warta we własne pole bramkowe. To już, to jest już kolejna sytuacja, kiedy Wiślacy wró... Spóźnił się troszkę Michalski albo z momentem podania, albo z większą dynamiką biegu z piłką. I teraz czterech na trzech znowu.
Szansa dla Warty jest Rajsel, do niego dociera piłka Rajsel, ale zbyt słaby strzał i zdołał złapać piłkę Letkiewicz.
Ale... I Warta znowu w przewadze liczebnej. Tylko dobra.
Potrzebuje Łukasz, żeby strzelić gola. Odpowiedział, że jest to kwestia konsekwencji i wiary w zawodnika w danym momencie, bo widać, jak bardzo Łukasz się stara i widać, że czasami jest troszeczkę spięty w sytuacjach podbramkowych i troszeczkę ucieka mu pewność siebie, co jest naturalne. Natomiast już jeden taki kryzys skuteczności przezwyciężył w barwach Wisły Łukasz Zwoliński, bo kiedy przeniósł się do Krakowa z Rakowa Częstochowa, też sporo tych spotkań bez gola, a kiedy wreszcie już te gole zaczęły padać, to padały seriami, a teraz mógł paść pierwszy dla Wisły. Strzelał z dystansu Kacper Duda.
Dobrą sytuacją i kończy rozegraną w bardzo podobny sposób i odegraną w podobne miejsce. Wcześniej Mikulec, teraz Kacper Duda i w końcu Wiślacy ożywili te swoje ataki.
Mikulec. Mikulec w pole karne! Strzela Zwoliński, nie pozwoli już wykonać rzutu rożnego. Wyrzucenia z boiska po ataku na Kacpra Dudy obejrzał obrońca i kapitan Warty Poznań żółtą kartkę, a mógł równie dobrze obejrzeć czerwoną. Ryszard Tarasiewicz nie chce ryzykować i zmienia. Zastawiał się Zwoliński, ale zdołał E, wybić e, piłkę Markow, Mikulec. Kiakos tak nie do końca wiedział, gdzie się podziać Grek.
Biega.
Mikulec do środka, Zwoliński, jeszcze Mikulec! I piłka w bramce otwiera wynik tego spotkania. Rafał Mikulec, Wisła prowadzi w Grodzisku Wielkopolskim jeden do zera.
Trzecia próba Mikulca, ale autorem całego zamieszania, doskonale zachowujący się przy piłce Łukasz Zwoliński. On jako jedyny teraz niespiesznym krokiem zmierza w kierunku strzelca, ale to, co wykonał w tej chwili Łukasz Zwoliński, zabierając się lewą nogą w kierunku linii końcowej boiska, i to on dostrzegł tam swego partnera. Dopiero teraz zmierza Mikulec w stronę autora doskonale.
Mogą poczekać na doskok warciarzy, ale ta akcja jednak o dobrych kilka metrów do przodu już się posunęła. Duarte świetnie zasłaniał piłkę przed Żurawskim, stworzył sobie przestrzeń do dośrodkowania. Baena, Baena, Baena! Zaskakująco, ale na posterunku Kaiser.
Ale mimo tego gra Warta, ciągle Warta jest przy piłce i nie rezygnuje z ataków.
Duarte świetnie sobie poradził. Federico Duarte ruszył lewą stroną Kiakos. Ma dużo opcji do wyboru Duarte. Wybiera Kiakosa. Kiakos układa piłkę na lewej stopie. Strzela jednak w kierunku bliższego słupka, a powinien w kierunku dalszego.
I
Teraz spojrzał na zegarek i dmuchnął gwizdek po raz ostatni w tym roku. Wisła Kraków wygrywa w Grodzisku Wielkopolskim jeden do zera, pokonuje Wartę Poznań.